Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku poświęconym budowaniu tego studia. Dzisiaj będę chciał Wam pokazać statyw na monitor, który również zakupiłem do tego studia i za chwilę go sobie otworzymy, rozpakujemy i będziemy chcieli go wykorzystać do zawieszania monitora. A do czego tak naprawdę on będzie potrzebny? Do czego może mi się przydać i do czego również może Wam się przydać, to za chwilę zobaczycie. Jako że ostatnio nagrywaliśmy odcinek z montażu tego mikrofonu S P C Gear S M dziewięćset, dlatego dzisiaj już nagrywam na nim dźwięk. Będzie okazja przetestować go na żywo, przetestować go w praniu. Prócz tego nagrywam jeszcze dźwięk na moim sprawdzonym rejestratorze, jest to Tascam D R zero pięć X, jak dotąd mnie nie zawiódł. Nagrywa on dźwięk bardzo dobrze, dlatego również będę nagrywał i na nim dźwięk, bo czuję się po prostu bezpieczniej. Także, żeby nie przyciągać, zapraszam do oglądania kolejnego dzisiejszego odcinka. Jedziemy. To rozpakujmy to. Przede wszystkim, co to jest za ramię? Ja sobie wydrukowałem taką ściągę. To się nazywa stojak do T V lub monitora od trzynastu do czterdziestu dwóch cali. Jest to model C A R T myślnik osiemnaście. Po to mi ten stojak z dużym monitorem, gdzie będzie stał obok tego biurka i ja będę miał jakby dosyć ładny pogląd na to, co kamera filmuje mi na biurku. Czy, czy jest ostrość dobra, czy jest zbliżenie dobre, bo inaczej patrzy się na taki monitor większy niż na ten monitor, który jest w kamerze. W kamerze macie taki monitorek, natomiast przy biurku będę miał taki monitorek, to jest monitorek dziewiętnaście cala, cali i na nim już dużo więcej po prostu szczegółów zobaczycie. Ok, tyle mojego ględzenia. Zabierzmy się do roboty, bo nam wieczór tutaj zleci i nic nie zrobimy. Musimy mieć trzy elementy, czyli tak. To są stojaki i musimy złożyć to. Rach, ciach, raz, dwa, trzy. Teraz tak, śrubki. No, aha, dali tu jakiś kluczyk. Dobra, bo martwiłem się, że nie będę miał czym skręcić, ale i tak się przygotowałem do tego celu. Mam tam narzędzia, także jeżeli by były potrzebne.
Dalej mamy przyklejenie tego. Kurczę, ale wiecie co? S-, yy, ja na razie się wstrzymam z przyklejeniem tych, tych podstawek, yy, tych gąbeczek. To są takie stopki tutaj. Ja ich nie chcę na razie przyklejać, bo jak je przykleję, a ja mam tutaj wykładzinę. Podejrzewam, że jak je przykleję, ciężej będzie mi to przesuwać. A teraz zobaczcie. Widzicie? Ja będę mógł z łatwością sobie taki stojak przesunąć. Aha. I to jest mysz. Wiecie co? Strasznie lubię robić takie rzeczy. E, bardzo lubię wyciągać coś nowego i to składać. Kurczę, powiem wam, że te otwory, one nie są tak idealnie nawiercone. Nie wiem, czy to będzie widać. Widzicie, yy, jak jest otwór? Przykręcę tą śrubę. O, tutaj, w prawym dolnym rogu. I tak to zrobię. To jest lekki monitor, więc nawet jak tu będą na dwie, będzie na dwie śruby przykręcony, to będzie to spoko. Więc jak będzie się trzymał na dwóch śrubach, to powiem wam, że to powinno być ok, nie? I teraz co będę chciał zrobić, to podłączyć obraz z małej kamery, która stoi przy tym biurku, do tego monitora. Ja już sobie przygotowałem tutaj wcześniej kabelki. Musiałem niestety na chwilę wyłączyć, przerwać nagrywanie, żeby aparat mógł przesłać obraz tutaj. Fajny statyw, obraz z kamery, z małej kamery już jest przesyłany na monitor, także super. I teraz jeżeli na przykład będziecie mieć jakąś prezentację swoich rzeczy na swoim biurku, możecie taki statyw z monitorem sobie zastosować u siebie i macie taki fajny, duży podgląd na to, co się dzieje aktualnie, co nagrywa Wam kamera na małym biurku. Także jeżeli chcesz mieć taki statyw w swoim studio, polecam. Ja kupiłem sobie akurat taki, jeżeli nie pamiętasz, co to za model, pod filmem w opisie masz tam podane dokładnie, co to jest za statyw na monitor.
Jak e, widzieliście, ja zastosowałem tu akurat monitor dziewiętnaście cali, Wy możecie sobie zastosować większe monitory, będziecie widzieć jeszcze lepiej. Ja natomiast nie chciałem czegoś dużego, żeby nie zajmowało to dużo miejsca, żebym podczas poruszania się po studiu nie haczył go, e, tego monitora barkiem czasami, żebym go nie strącał, natomiast e, Wy możecie sobie zastosować większe monitory, mniejsze, jak chcecie. I my, myślę, wydaje mi się, że fajna sprawa do każdego studia, tam gdzie robicie jakieś unboxingi, prezentujecie sprzęt, jakiś tam towar, który trzymacie na biurku i chcecie dokładnie widzieć, czy wasza kamera, która patrzy gdzieś tam na to biurko, na ten towar, dokładnie go filmuje, czy ta ostrość jest dobrze, czy autofokus złapał aparat dobrze, bo nie zawsze na tym małym monitorku przy kamerze, nie zawsze dokładnie to widać. Tutaj możecie sobie zastosować taki monitor i wydaje mi się, że fajna sprawa, także polecam. Nie jest ten statyw dość drogi, cenę będziecie mieli również pod linkiem. Dzisiaj tymczasem dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was do oglądania kolejnych. Zostaw lajka, jeżeli film się podobał, zostaw subskrypcję. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Cześć.